Witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj z Pawłem będziemy testować różne połączenia różnych przekąsek i...
Różne połączenia różnych przekąsek. Po prostu będziemy łączyć rzeczy nietypowe ze sobą.
Dokładnie.
Czyli na przykład bekon z nutellą.
Takie dziwne, o których nikt by nie pomyślał,
I które mogą wyjść ohydne, albo mogą wyjść pyszne.
a mogą być dobre. Dokładnie. Dlatego jeżeli takie odcinki wam się podobają, to subskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco z każdym filmem. Taki czerwony przycisk jak Paweł ma na paluszku, zmieńcie na szary i zostawcie łapkę w górę. Kto pierwszy?
Ale co, z czym pierwszy?
No kto pierwszy robi połączenie? Bo ja mam wymyślone...
A ja nie wiem, ja kupiłem randomowe produkty, ja nic nie wymyślałem.
Serio?
<laughs> No żartuję, wymyśliłem.
<laughs> To ty zacznij.
Kamień, papier, nożyce.
Dobra.
3, 4. 3, 4. A, dobra, ja pierwszy. Dobra, no to ja pójdę na początku lightowo.
Jestem ciekawa, co ty wymyśliłeś.
To połączenie będzie na 100% dobre. Mamy paluszki solone.
Paluszki. Tak.
I mamy miód.
Oho.
I sobie będziemy moczyć paluszki w miodzie. Może być to dobre połączenie, tak mi się wydaje.
Może być dobre. Ja myślałam, żeby połączyć, bo też miałam zapisane, paluszki z nutellą.
Podobne w sumie, no. Ale wziąłem dwa. Zamocz sobie ładnie.
Dziwne.
Ale fajne.
Miód ma taki specyficzny swój smak.
Tak, on nie jest słodki, znaczy on jest słodki, ale taki jest fajny.
Gorzkawy, taki słodko-gorzkawy, no.
Ja lubię w ogóle miód. Ja mógł miód, to tak sobie wziąć, o i tak go lać.
Serio? Bo ty w sumie wyglądasz jak taki misiu puchatek, Kubuś, puchatek.
Mhm. Ej. Ty, ropuszka.
Przestań! Smakuje mi.
Jak jakaś imprezka jest czy coś, to ja teraz będę lał mały pojemniczek miodu obok paluszków.
Miodu.
To co, jakieś ocenki, co?
Ocenki? Tak 6 na 10.
To jest pierwszy produkt, nie wiem co nas czeka, ja daję 7, bo mi to smakuje, ale pewnie mogą być lepsze rzeczy.
Ja daję 6. To teraz ja przygotowuję.
A ile masz w ogóle przygotowanych połączeń?
Wiesz co? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, sześć. Mhm.
No to ja mam 5.
Ja mam coś fajnego, co Wicka mi wysłała na moim Instagramie, do którego możecie wejść, linki są w opisie. Do Pawła też możecie wpaść.
Okej, mamy chlebek.
Biorę, tobie kanapkę też robię. I bierzemy chipsy green onion, czyli zielona cebulka. Teoretycznie kanapka z zieloną cebulką.
Jest dobra.
Spoko. Jestem ciekawa jak chipsy.
Okej. I to jest wszystko?
Tak.
Żadnego masła, jakiegoś dodatku?
Chcesz masło do tego?
No nie wiem, no chleb mam jeść z chipsami?
No?
No wypada masłem posmarować.
No to daj masło.
No takiej mieszanki na śniadanie raczej wam mama nie pozwoli zrobić.
No jak mama się przyczepi, no przecież mamo jem zieloną cebulkę, tak? Zdrowo, warzywo.
I ziemniaki.
<laughs> To może tak na pół zrobię, co?
Zrób jedną na pół.
Wzięłam.
To nie może być dobre. Super masz Wickę. Ty, jakby na to szynkę położył, albo jakiś plaster sera, to by było git.
<laughs> Jest okej.
Ale bym dodał, nie wiem, jakiegoś ogóreczka, jakąś szyneczkę, albo był sztos.
Jakiś dodatek, no? No ja daję też takie 5 na 10.
No ja daję tu piąteczkę też. Tamto było zdecydowanie lepsze.
Było.
To jak ty dałaś mieszankę od Wicki, to ja też dam mieszankę od Wicki. Też związaną z chipsami. Chipsy solone poproszę. Powiedziała mi, że to jest jej ulubiona przekąska. Jest bardzo dobra.
Oho! Co?
Tak, chipsy solone z Maggi. To będzie pewnie słone, aczkolwiek powiedziała mi, że serio to jest dobre.
Mega słone. No dobra.
Także sprawdźmy to. Wziąłem chipsy takie, które są mniej słone trochę. No sprawdźmy to.
<laughs> Ona mnie bejtowała? <laughs> Serio, czekaj.
A jak to jest? Masz dziwne wicki, Paweł.
<laughs> Jeżeli było pikantne, to będzie, że mam pikantne bicki, ale że słone jest to słabe powiedzenie.
Jeszcze Paweł ogólnie je w miarę dużo soli, ja prawie w ogóle nie jem soli. I dla mnie to jest tak słone, że szok. Serio masz to?
Pomysł, chipsy sól z Maggi. Mega dobre, codziennie jem. To napisała mi Wieroska. Tak się nazywała Wicka. Pozdrawiamy cię, Wieroska.
Ona chciała cię otruć.
Chciała mnie chyba otruć albo chciała mnie zbejtować, bo to połączenie jest 2 na 10, ja więcej to niż dwójki nie dam.
Oj, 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 Miko.
Za to muszę zabrać... Rico, nie! Nasz pies prawie by zasmakował tej jakże pięknej mieszanki. Dobrze, by to się nie skończyło. Za to zobaczmy, jak skończą nasze kubki smakowe po kolejnej mieszance, którą zrobi Ola.
Myślałam, że mamy w domu zwykłe cornflakesy, ale niestety nie ma ich.
O nie. Ja wiem, z czym ty chcesz to zrobić. Ja się domyślam, bo to stoi jeden, jedyny napój.
Tak, dokładnie.
To nie będzie dobre, Ola.
No trudno. Otworzyłeś już to?
Nie, nie otwierałem.
A, myślałam. To tak mało jest, jakby było odpite.
To ja chciałem zrobić gorszą mieszankę. Nie robię jej.
Tak? Okej.
Chciałem zrobić zupkę chińską z mlekiem.
Wow.
Ale postanowiłem, że nie, bo wiem, że to na 100% będzie niedobre.
Ej, ale w sumie ostra zupka chińska z mlekiem by łagodziło ostrość.
No to by nie było ostre po prostu, nie miałoby to sensu, tak mi się wydaje. <laughs> No przecież to wygląda, widzowie, nie. Ja już muszę ściągnąć kamerę. No przecież to wygląda tragicznie.
Smakujemy.
No to ty se smakuj, ja tego nie jem.
Smakujesz też. Musisz posmakować.
Posmakuj pierwsza.
Dobra jest.
Spoko jest.
No.
Jest tragiczne.
<laughs> Ja daję 4 na 10.
Już mi bardziej chipsy z Maggi smakowały.
Dlatego mówię 4 na 10.
A ile dałeś chipsom z Maggi?
Czy nie daliśmy w ogóle chipsów z Maggi?
Nie, chipsom z Maggi ja dałem dwójkę, ty dałaś temu piątkę.
To ja nie dałam chipsów z Maggi.
To jaka cena była przy chipsach z Maggi?
4. To tutaj 3.
Ja tu daję 1, skoro tam dałem 2.
To płatki jest. No płatki, nie.
Nie. Jest jedno połączenie, które koniecznie chcę sprawdzić. Lubię na śniadanie zjeść pancake'i po amerykańsku. I tam zawsze używa się syrop klonowy i ja uwielbiam do tego bekon. A jakby tak połączyć na kanapce bekon z nutellą, tylko że trzeba bekon usmażyć, dlatego dajcie mi dosłownie 2 minuty.
Dobra. To jak już smaruję jedną kanapkę nutellą dla Pawła, to posmaruję też dla siebie, bo kolejną mieszanką u mnie też będzie kanapka z nutellą. Ja ogólnie nigdy nie jadłam takiego boczku, żeby zjeść boczek. Serio, nigdy.
Serio? Jest pyszny.
On nie powinien być bardziej chrupiący, boczek?
On jak stygnie, to jest bardziej chrupiący.
Mhm, niedobre.
Ale dobre połączenie.
Nie, mi nie smakuje.
Mi smakuje, jak ktoś lubi boczek, to zasmakuje mu to. To by boczek sam sobie nie będzie smakował.
No, nie smakuje mi w ogóle.
Ale przepyszne.
Dobra, to teraz daj mi ser. Kanapka z nutellą i z serem będzie kolejna. Dobra, teraz ocenijmy to. Ile dajesz?
9, 9.
10? 9? Ja daję 5. Jest okej, ale nie jadłabym na co dzień.
Pyszne. A to też będzie bardzo dobre, bo ja jestem fanem sera z dżemem.
Tak, ale z dżem...
Kanapka z serem i z dżemem, dla wielu może się wydawać głupia, ale jest przepyszna.
Tak, tylko że dżem inaczej smakuje niż Nutella.
Naprawdę.
Zupełnie inaczej.
No tak, jest okej, ale kanapka z dżemem jest zdecydowanie lepsza. No i z boczkiem też była lepsza Nutella.
Jest lepsza.
Ja tu daję taką szóstkę.
Ja tu też szóstkę. To mniej mi smakowało.
Ja uwielbiam boczek, ale jest tak tłusty skubany, ale kocham.
Kolejna rzecz od ciebie.
No to jak już jesteśmy przy teście kanapek, dawaj kolejny kawałek. I właśnie jesteśmy przy tym dżemie. Ale do dżemu bierzemy szynkę. Bo właśnie tak sobie pomyślałem, że dżem z serem jest pyszny, a co jakby połączyć szynkę z dżemem?
Jest bardzo pyszne.
I zobaczyć, jak to będzie smakować.
To będzie niedobre.
To może być, <laughs> jak to w ogóle wygląda. A, nie pasuje.
Jedynka.
Nie, bez przesady. Jedynkę to miały te płatki twoje. Tutaj daję czwórkę.
No dobra, to nie.
Jakby ktoś mi zrobił na ślepo, bym zjadł i by było okej.
No dobra, to czwórka.
No.
Zmiana zdania.
Nie no, jedynka to była przesada.
Czwórka. Dobra.
Tamto się nadawało na razie tylko na jedynkę. Czy ja tak patrzę, próbuję jeszcze rozkminić, co ty tutaj masz, ale ty masz tu naprawdę różnorodne produkty i nie wiem, co połączysz z czym.
Pierwsza myśl, która ci przychodzi do głowy, jak myślisz, że ktoś jest w ciąży, to że je ogórki z nutellą.
Ogórki.
I ja jestem ciekawa, jak to smakuje, czy to rzeczywiście jest dobre.
Ale jak, serio kobiety w ciąży jedzą ogórka i moczą go w Nutelli?
No niby tak się mówi, niby.
To nie jest tak, że raz mają ochotę na ogórki na przykład, a drugi raz mają ochotę na...
Nie wiem, nie byłam nigdy w ciąży, więc nie wiem.
Okej.
Ale zrobimy to tak, nie będziemy wyciągać tej Nutelli.
Nie, nie, bez sensu. Oho, ktoś drynda.
Śmieszne to połączenie.
Niedobre.
Niedobre. Totalnie niedobre.
Nie.
Nie.
Ląduję koło płatków trochę wyżej, dwójkę daję. Bo troszkę lepiej.
Ja daję też dwójkę.
No ja muszę oddzwonić. Nie, dwójeczka max. To jest ostatnie połączenie, które mam. Ja myślałem, że my ładniejsze te banany mamy.
A nie są ładne?
No takie średnie, no ale trudno.
<laughs> Ładne są. Co ty wyciągasz?
A jakby tak sobie banana z majonezem zjeść? W sumie banan jest takim owocem, nie wiem jak go nazwać.
Ma taki smak swój taki intensywny bardzo.
Taki ma intensywny i majonez, wydaje mi się, że może do tego pasować.
Serio, ty myślisz, że to może pasować?
A czemu nie? Sprawdźmy to. Znasz, tu dajemy tobie kawałeczek, mi kawałeczek.
Ja uważam, że to będzie niedobre.
Majonezik dla pani.
O fu.
Jak na jajeczko. Święta wielkanocne, które niedawno były. I majonezik dla mnie.
Fu! Paweł!
Okej. <laughs> Nie, to nie było dobre.
Tu daję jedynkę.
Tak, to przebiło płatki, wyrównało płatki.
Tu daję jedynkę.
Jedynka też.
Dobra, to jak ty dajesz takie coś niedobrego, to ja też daję niedobre.
Dobra, dawaj.
Dawaj montę i dawaj parówki. <laughs>
Śmiechem żartem ja wierzę w to połączenie. Chociaż łączenie mięsa z czymś słodkim jest ciężkie. Są pieczenie ze śliwką w środku, to one są spoko, ale ciężko jest połączyć słodkie z tym. A.
Jedynka. <laughs> Jedynka.
Dwójka na zachętę.
Jedynka. Jedynka.
Mięsa nie łączymy już ze słodkim.
Nie. Dobra, to jak ty już nic nie masz, to ja teraz biorę swoje ulubione chipsy i łączymy je z...
O! Nie popsuj ich, proszę. One są tak pyszne. Ja wam, widzowie, powiem coś. Jak jesteście na diecie, to ja wam polecam, jak macie ochotę na chipsa. Bo zjecie 5 i macie dosyć.
I będziemy je jeść z zagęszczonym mlekiem, takim bardzo słodkim. Z tym mlekiem?
Za dzieciaka się chodziło z tą tubką i tak nie jadłeś tego mleka?
Ja nigdy nie jadłem tej tubki. Nie, w Anglii nie było czegoś takiego.
To jest smak dzieciństwa typowy. A to będzie popsute, no. Czemu ty wziąłeś czekoladowe?
A to ja nie wiedziałam, że to są...
Białe jest lepsze.
A ja nie wiedziałam, że są smaki. To nie jest napisane, że to jest kakaowe.
No masz brązowy kolor.
A skąd ja miałam to wiedzieć?
By the way, ona jest z Gostynia. Pozdrawiamy Szymka Minecraft.
O, Jakie to jest ostre.
Ja lubię. Chipsik 10 na 10, połączenie trójka.
Chipsik 1 na 10, połączenie trójka też. Bleh. O, ne,
To wszystko? Nie, masz coś jeszcze.
Nie, mam jeszcze dwa.
Czemu wziąłeś loda ekipy?
Bo to jest potrzebny lód ekipy do tych rzeczy.
Okej.
Najpierw zrobimy to połączenie, które wydaje mi się, że będzie lepiej smakowało. Ej, nie, nie jest loda jeszcze.
No po ostrym musiałem zjeść tylko.
Loda ekipy z popcornem musisz wziąć.
Ej, no to jest git. Spoko.
Ej, wiesz co by było dobre, gdybyśmy mieli takie waniliowe lody i je jedli z tym.
Daję szóstkę. Mi smakuje.
Szóstkę?
No pewnie.
Tylko szóstkę? Ja tutaj dziewiątkę, to jest najlepsze połączenie dzisiaj.
No. Nieprawda. Co było najlepsze? Najlepsza była Nutella z bekonem.
Kiszona kapusta.
Z lodami?
Tak. Ostatnie połączenie dzisiejszego dnia.
Stefanek.
<laughs>
Stefanek, zobaczmy, czy dobra twoja jest kapusta z lodem ekipy.
Jeśli macie jakieś takie połączenia, które wy lubicie, to możecie nam pisać w komentarzu, my wtedy spróbujemy.
Ty, ale poczekaj. I nagramy kolejny odcinek. Swoją drogą, jeżeli połączymy tą kapustę, która jest od Stefanka, z lodem ekipy, to Stefanek dołączy do ekipy?
Tak, jak będzie dobre, to tak. Jak będzie niedobre, to nie.
Proszę bardzo, proszę pani.
Dzięki. O, kapusta kiszona.
Ja lubię kapustę samą w sobie ogólnie. Moja mama je bardzo dużo. Pozdrawiam cię, mamusiu. Nauczyłaś mnie tego. Jak? A, muszę wziąć Stefanka.
Stefan nie pasuje do ekipy.
Stefan niech zostaje na wsi z kartoflami i z razikiem, a nie z lodem ekipy. Daję mu dwójkę w tym połączeniu.
Ja tak samo. Totalnie musiałam zagryźć, żeby nie czuć tej kwaśności. W sumie nie wiem, co wygrało. Nie liczyliśmy tego.
Nie mam pojęcia, co wygrało. Teraz macie połączenie na ekranie, które wygrało. Dajcie znać w komentarzu swoje połączenia.
Dokładnie, Bartek to wrzuci. Wtedy może nagramy kolejny odcinek z takiego smakowania.
Dokładnie.
Co ty wziąłeś?
Nic.
Widziałam te chipsy, oddawaj je, my jesteśmy na diecie!
Zostaw! Nie, ale poczekaj, dobra, zostaw, ja je odłożę, no.
My jedziemy na wakacje! Paweł!
No spoko, no leżą, dokończę odcinek.
Subskrybujcie kanał, jeżeli takie odcinki wam się podobają.
Papa, ja już idę.
Zostawcie łapkę w górę, zostaw to! Pa, pa!